Vredestein Wintrac to zimowa propozycja od producenta klasy premium przeznaczona do samochodów osobowych. Opony Vredestein to najwyższa jakość potwierdzana przez zadowolonych kierowców. Jeżeli szukasz niezawodnego i bezpiecznego ogumienia, ten model jest idealny dla Ciebie. Vredestein Wintrac zapewnia doskonałą przyczepność na mokrych i ośnieżonych drogach, za którą odpowiada kierunkowy bieżnik. Trójwymiarowe lamele minimalizują ryzyko wpadnięcia w poślizg spowodowany aquaplaningiem. Udoskonalona mieszanka gumowa wpływa na trwałość opony, pozwalając na przejechanie większej liczby kilometrów. Vredestein Wintrac to świetna trakcja, stabilne prowadzenie oraz efektywne hamowanie w zimowych warunkach. Marka Vredestein wykorzystuje innowacyjne technologie, dzięki którym oferuje modele o wyjątkowych parametrach.